Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was z nowościami i informacjami, jakie wyszły do Minecrafta 1.19 w przedziale ostatnich 3 tygodni, ponieważ przez ten czas wychodziło dość mało informacji, więc nie nagrywałem ich na bieżąco, wolałem poczekać właśnie, jak wyjdzie ich nieco więcej, żeby w jednym filmie wam wszystko przedstawić. A do tego pod koniec będę chciał poruszyć temat aktualizacji 1.20, no bo jest naprawdę bardzo spora szansa, że tą aktualizację dostaniemy jeszcze w tym roku. Od teraz, jeżeli na kucaka poruszamy się w tunelu, który ma dwie kratki wysokości, to na krawędzi możemy z niego wyskoczyć, nie zahaczając w ogóle o ten tutaj górny blok, bo wcześniej nie było takiej możliwości. Komenda Locate Biome została nieco ulepszona, ponieważ została dodana jej trzecia funkcja. Konkretnie możemy sobie sprawdzić, gdzie mamy najbliższego villagera, pszczele gniazdo, czy po prostu dany domek profesji wieśniaka. I tak na przykład możemy sobie sprawdzić, gdzie mamy najbliższego kleryka, czyli kościół nam się powinien wyświetlić we wiosce. I właśnie tutaj jesteśmy. Czasami w starożytnych miastach mogliśmy spotkać kopalnie, które były najczęściej podwieszone pod sufit. No niestety zostało to usunięte, ponieważ nie chcieli, żeby jedna struktura nachodziła na drugą i uważam, że wychodzi to trochę na minus, ponieważ te kopalnie są nad taką fajną strukturą, że to dawało fajnego klimatu, kiedy w tych starożytnych miastach one zwisały nam z sufitu. I w tym ostatnim snapshocie poprawiono około 25 błędów, było jeszcze kilka zmian technicznych i potem już zaczęły wychodzić wersje pre-release, do których właśnie przejdziemy. Na biomie namorzyn została nieco zmniejszona liczba generowanych się drzew, dzięki temu mamy więcej przestrzeni w tym biomie. Odbieranie wibracji przez Sculk Sensor oraz przez Wardena zostało nieco zmienione. Konkretnie jeżeli używamy jakiś przedmiot, to jak zaczynamy go używać, to wychodzą wibracje oraz jak kończymy używać ten przedmiot, także wychodzą wibracje. I tutaj mamy na przykład kuszę, jeżeli ją napniemy, to wyszły wibracje i jak ją wystrzelimy, to także pójdą wibracje. Co ciekawe, jeżeli to zrobimy na kucaka, to możemy po cichu to napiąć, a wibracje nie pójdą, tylko dopiero pójdą, jak na kucaka ją wystrzelimy. Jeżeli chodzi o tarczę, to jeżeli nie jesteśmy na kucaka i mamy tą tarczę i ją puścimy, to pójdą wibracje, a jeżeli jesteśmy na kucaka i będziemy używać tą tarczę, to wibracje żadne nie pójdą. Jeśli chodzi o jedzonko, to nie ma tutaj żadnej różnicy. Jeżeli stoimy normalnie, to wibracje pójdą, a jeżeli jesteśmy na kucaka, to także te wibracje pójdą, więc próbowanie jeść w pobliżu Wardena to nie ma sensu i nie polecam tego robić, ponieważ nas usłyszy. Jeżeli zakładamy zbroję klikając to w taki sposób, to zawsze słyszeliśmy charakterystyczny dźwięk. Teraz także go usłyszymy, jeżeli bezpośrednio w ekwipunku zakładamy tą zbroję.
Warden może wyjść jedynie z pełnych bloków. Od teraz w Netherze może się pojawiać więcej mobów i nawet mogą się zespałnić na kratce, która jest oświetlona do 12 poziomu światła. Jest to spowodowane tym, że często w Netherze mamy sporo rozlanej lawy, sporo jezior lawy, sporo ognia, co powodowało, że te tereny są zbyt mocno oświetlone w niektórych miejscach i te moby pojawiały się w zbyt małych ilościach. Ta zmiana konkretnie dotyczy endermanów, szkieletów, witherowych szkieletów oraz piglinów. Do tego w tym pierwszym prerelease poprawiono aż około 43 błędy. Drugi prerelease zawiera to, że jeżeli Warden utknie w jakiejś cieczy, czyli wodzie albo lawie, to wtedy gniew nie zniknie oraz poprawiono około 51 błędów. Jeżeli chodzi o trzeci prerelease, to jak nas Warden uderzy swoim atakiem sonicznym, a mamy na sobie zbroję z enchantem ochrony, to te obrażenia zostaną zredukowane oraz poprawiono około 17 błędów. Na chwilę obecną najnowsze wydanie to jest Prerelease 4, który konkretnie poprawia tylko 7 błędów, więc żadnych już więcej fajerwerek nie ma co się spodziewać i najpewniej w najbliższych dniach już zaczną wychodzić kandydacje do 1.19, ale ogólnie do tego wyszła informacja kilka dni temu, że cała aktualizacja The World Update 1.19 wyjdzie dokładnie 7 czerwca, czyli na aktualną chwilę już za tydzień we wtorek. Niestety konkretnej godziny nie znamy, ale pewnie zostanie dodana tak jak zazwyczaj, czyli około tak 16, 17, może 18 godzinie. Już 7 czerwca u mnie na kanale wyjdzie przegląd całej aktualizacji 1.19. Z niektórymi z Was pisałem na Discordzie i było ustalone tak, żeby ten mój przegląd był szybki, ale żeby zawierał jak najwięcej informacji i właśnie w takim stylu postaram się dla Was go nagrać. Jeżeli chodzi o 1.20, to jest naprawdę bardzo spora szansa, że ta aktualizacja wyjdzie jeszcze tego roku, konkretnie w okolicach grudnia. Ponieważ Mojang już dawno obiecywało, żeby chciało wypuszczać dwie aktualizacje rocznie, a patrząc na to, że nowości jakoś dużo nie ma, więc to nie problem takie dwie aktualizacje zrobić. Konkretnie, jak to obiecywali, to wtedy tamtego roku wyszedł 1.14 i 1.15, następnego roku był tylko 1.16, ale ta aktualizacja była naprawdę, naprawdę duża, więc to jest zrozumiałe, że wtedy wyszła tylko jedna aktualizacja rocznie, ale w zeszłym roku, czyli w 2021 mieliśmy latem 1.17, na grudzień już był 1.18, a teraz 2022 jest ta sama sytuacja, że teraz mamy początek czerwca i już mamy 1.19, więc mają jeszcze sporo czasu, około pół roku, żeby do grudnia wydać 1.20. Dlatego zazwyczaj jest tak, że jeżeli się jakaś aktualizacja kończy, to aktualnie mogą pracować nad czymś innym i faktycznie taka informacja od Mojang wypłynęła jakiś czas temu, że są zajęci innymi rzeczami, więc możliwe, że już mogą mieć częściowo zaplanowane 1.20.
Ogólnie raczej nie ma co się spodziewać, że tą aktualizację nam szybciej zapowiedzą. Pewnie dostaniemy snapshoty do niej. Trochę nam powiedzą o tej aktualizacji już na Mineconie, gdzieś koniec września, początek października oraz wtedy mogą nam zapowiedzieć, co będzie w 1.21. Ewentualnie jeszcze może istnieć taki scenariusz, że 1.20 jest taką okrągłą liczbą, więc Mojang może naprawdę jakąś dużą aktualizację nam szykuje, co by spowodowało tak, że dopiero jakiekolwiek informacje dostaniemy na Mineconie, czyli wcześniej żadnych snapshotów nie będzie do 1.20 i dopiero po tym, jak zapowiedzą nam tą aktualizację jesienią, to faktycznie snapshoty zaczną wychodzić na początku 2023 i standardowo latem pewnie następnego roku byśmy tą aktualizację dostali. Ogólnie byłoby to spoko, jeżeli naprawdę to naprawdę aktualizacja byłaby duża, a nie mała, bo wtedy po prostu byłoby chamskie, że raz do roku wypuszczają nam jakieś tam niewielkie nowości. Jeżeli kogoś bardziej interesuje temat 1.20, to bardzo zapraszam na mój filmik, który ostatnio nagrałem i jest on z propozycji widzów na aktualizację do Minecrafta 1.20, więc możecie się dowiedzieć, co by inni chcieli w Minecraft zobaczyć. Także możecie w komentarzach proponować swoje aktualizacje, a może pojawią się w kolejnym moim odcinku lub po prostu możecie proponować inne rzeczy, które ogólnie przydałyby się w Minecraft, bo zamierzam co jakiś czas właśnie filmiki z takich propozycji na mój kanał wrzucać, więc może akurat twój pomysł się trafi u mnie na odcinku. Kto wie, zawsze można zaryzykować. Nie zabieram wam już więcej czasu, pamiętajcie o łapce w górze, o komentarzu z opinią, o subskrypcji, żeby być na bieżąco. Zapraszam na Discorda, link w opisie i do zobaczenia już jutro w kolejnym filmiku na kanale.